Po 36 kolejkach Premier League Manchester City już zaklepał sobie mistrzostwo Anglii. Jednakże pozostałe cztery zespoły walczą o tytuł wicemistrza. Są to dwa zespoły, których się spodziewano, oraz dwa, które pojawiły się tu w ramach pewnego rodzaju sensacji. Everton oraz Crystal Palace. Obok nich znajdują się także Tottenham oraz Chelsea, które w ostatnich kolejkach włączyło się do tej walki. Kto zwycięży? Kto będzie srebrnym medalistą Ligi Angielskiej? Przekonamy się w dzisiejszym odcinku. Crystal Palace, które jest prowadzone przez nas, ma szansę na osiągnięcie swojego najlepszego wyniku z historii, a przynajmniej jego wyrównanie, jakie było trzecie miejsce w roku 1990. Czy tak się stanie? Czy może jednak poprawią swój rekord? O tym w dzisiejszym odcinku. Przejdźmy zatem do składu, który został wystawiony na wielkie starcie z Evertonem, być może decydujące o tym, kto zostanie przynajmniej na trzecim miejscu w całej Premier League. W bramce Vicente Guaita, w obronie od prawej Wan Bissaka, Keane, Sakho, Van Aanholt. W środku pola mamy Riedewalda z Milivojeviciem, na skrzydłach Antonio oraz Robben, w środku pola Max Meyer, no i z przodu tym razem postawiono na Christiana Benteke.
I witam Was na Goodison, jakim Goodison? Na Selhurst Park. Zagramy tutaj z Evertonem. To jest mecz najważniejszy w tym sezonie dla nas, jeżeli chcemy liczyć się w walce o Ligę Mistrzów, o wicemistrzostwo Anglii. Jak pewnie się domyślacie, jeden punkt różnicy między nami a zespołem The Toffees.
Tutaj pozwolę na drobną uwagę, te szumy z tyłu oznaczają wentylator, gdyż 50 stopni w cieniu, oczywiście na dworze, wiecie jak to jest.
Jeszcze poza tym punkt za nami jest Chelsea, więc w tym spotkaniu będzie naprawdę gorąco. Musimy zagrać spokojnie, twardą defensywę, nie pozwolić sobie na żadne akcje, na żadne dośrodkowania, na jakąkolwiek inicjatywę ze strony Evertonu. Zobaczcie skład: w bramce Guaita, w obronie od prawej Wan Bissaka, Keane, Sakho oraz Van Aanholt. W środku pola Milivojevic, kapitan z Jairo Riedewaldem, który wszedł za Kouyaté. Przed nimi Antonio, Meyer, Robben. No i z przodu został nam Christian Benteke. Jeżeli chodzi o rezerwowych, Hennessy, Schlapp, Kelly, Zaha, Kouyaté, Trebel. Garay jest kapitanem zespołu Evertonu, przyszedł tu z Walencji. Troszkę zaskoczyło mnie to, że on jest właśnie kapitanem. W bramce Evertonu Pickford, obronie od prawej Holgate, Zuma, Garay, Digne. Musimy przede wszystkim skupić się na wygrywaniu szybkościowo z tymi dwoma obrońcami. Gomes oraz Gueye w środku pola. Przed nimi Walcott, Sigurdsson oraz Bernard. No i z przodu Edin Dzeko, czyli napastnik na nas najgroźniejszy. Drużyna Evertonu się mobilizuje. My również jesteśmy gotowi. Benteke rozpocznie od środka, a my zaczynamy starcie. Bój o wicemistrzostwo Anglii. Przedostatnia kolejka tego sezonu Premier League.
Milivojević tutaj próbuje uspokoić grę, zagrał do Robbena na lewą stronę. Robben, świetna akcja indywidualna po lewej stronie. Arjen Robben dośrodkowuje i to musi być... To miała być wygrana główka, panie Antonio. To może doprowadzić nas do zguby. Ale teraz Christian Benteke zagrał w główkę z Robbenem. A Arjen Robben dostaje się na lewą stronę. Wysyła piłkę do Meyera, jeszcze nie udano, ale chociaż jeszcze tu jest Antonio. Antonio, ale ten się zabawił, kiwnął dwóch. No jednak nie dwóch. Bernard do Maxa Meyera. Meyer. Meyer! Antonio! Jeszcze Pickford miał problemy z interwencją, to jest rzut rożny dla naszej ekipy. Dobra, rozegramy to schematem. Uwaga, Meyer! Ale chłopie, co to było? Nie była ta wrzutka, jakiej myślałem. Riedewald. Do Michaela Keane'a, musimy uspokoić teraz grę. Jest ładna piłka do Aarona Wan-Bissaki, naszego wychowanka. Antonio. Teraz. Z Riedewaldem. I to jest 1-0, ależ to był strzał z dystansu. I znowu coś pięknego robi Riedewald, pamiętamy go z przewrotki w spotkaniu z Blackburn, a teraz 28 minuta i ten gol jest znacznie ważniejszy. Jairo Riedewald lewą stopą dokonał rzeczy teoretycznie niemożliwej. Strzał z dystansu! Tak piękny! Ja wiem, że strzał z dystansu jest naprawdę możliwy, ale w takim meczu o wicemistrzostwo tak naprawdę. Pickford nie miał szans. Pięknie uderzyła piłka z lewej nogi i Jairo Riedewald teraz może cieszyć się ze zdobytej bramki. Były gracz Ajax Amsterdam naprawdę coś pięknego zrobił. 1-0, 28 minuta. Prowadzimy z Evertonem, który następne spotkanie gra z Tottenhamem, to więc jeszcze będzie ciekawiej. To jest tylko część pierwsza, ale my szybko przejmujemy piłkę. To jest część pierwsza tej walki o wicemistrza. Manchester City już dawno zaklepał sobie majstra. Teraz zobaczmy. Tam Robben mógł dostać dobrą wrzutkę, ale tak się nie stało. Dzeko, który tutaj jednak na szczęście nasza wywalczona piłka i teraz pojawił się Max Meyer, a Meyer dośrodkowuje. Arjen Robben nie trafił w piłkę. Podejdź, Antonio, zrób pressing. Uwaga, teraz, jeszcze raz. Benteke uderzył, ale kompletnie niecelnie, mimo że miał znacznie lepszą sytuację niż Riedewald. Koniec pierwszej części spotkania. Jest 1-0, czyli wynik chyba najlepszy z możliwych. Trzeba jednak przeprowadzić zmiany, gdyż nasi piłkarze naprawdę intensywnie dzisiaj grają. Robben niestety nie wytrzyma 90 minut, więc za niego wejdzie Jeff Schlupp, ale to jest tyle zmian przed drugą częścią spotkania. Zacznijmy więc drugą połowę.
Everton zaczynają z piłką przy nodze. Oczywiście naszym celem jest jak najszybsze jej odzyskanie, właściwie natychmiastowo. Dziękuję panie Luka, co prawda to jest rzut wolny, ale mniej więcej prawie tak to miało wyglądać. Walcott, Sigurdsson. Ja wiem, że szlap na lewym skrzydle może niektórych dziwić, a mnie dziwi to, jak ustawiła się tu obrona. Bernard faulowany w polu karnym! Spóźniony wcisk Michaela Keane'a i to będzie czerwona kartka! Co sobie teraz narobiliśmy? Nie, ja po prostu nie akceptuję tego. Musimy dokonać zmiany bardzo szybkiej. Szejku Kujaten, jako ten środkowy obrońca. Jeszcze tutaj nie będę wprowadzał na razie Trebela. Max Meyer może być defensywnym pomocnikiem. Nie, po prostu myślałem, że Keane trafił w piłkę. A tu proszę. Gylfi Sigurdsson czy Vicente Guaita? Vicente Guaita obronił jedenastkę, więc jest wciąż nasza nadzieja, prowadzimy, chociaż gramy w 10. Będziemy musieli się teraz mocno wysilić, ale naprawdę słaby strzał Islandczyka i to nam się udaje. Jesteśmy na razie na prowadzeniu. Piękna historia, jeszcze tylko Benteke świetnie przyjmuje. Benteke tu próbuje wywalczyć piłkę. Chociaż ja się tego obawiam. Dobrze Guaita, to jest rzut rożny kolejny dla Evertonu. My przez najbliższe 30 minut prawdopodobnie będziemy się tylko bronić i atakować ewentualnie skrzydłami Ocampos. I dobrze Vicente, zagraj na czas. 67 minuta, my wciąż prowadzimy 1-0, ale teraz może się stać coś gorszego, znacznie gorszego niż czerwona kartka Ocampos poprzeczkę, to się nie dzieje. Dzeko, znów z Ocamposem, dobrze, że Edin Dzeko tu jest to. Nie będę miał wrzutki aż tak groźne, ale proszę, to mogła być nawet bramka, gdyby nie Vicente. Walcott. Walcott, to się nie dzieje. Van Aanholt pięknie wybił. Jeszcze nie koniec jednak tej akcji. Jest, wyszła piłka poza boisko. Ostatnie półtorej minuty. Trzeba teraz tylko przytrzymać piłkę jak najdłużej. Jezus Maria, co się tu dzieje? Wystarczy. I tak zagraliśmy długo za czas. Christian Benteke. Ocampos. Koniec! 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 To jest 1-0, ależ była to twardo postawiona defensywa i to się opłaciło. Realizacja taktyczna.
Kompletna! 100% zrealizowanego pomysłu na grę. Strzelić na 1-0 i potem dowieść wynik, nieważne w jakich okolicznościach. Jest zwycięstwo i szansa na trzecie miejsce przynajmniej, a może nawet bycie mistrzostwo. Jak widzisz, Everton nas dominował. 4-7 w strzałach, ale my byliśmy skuteczniejsi i właśnie o to chodzi. Everton przestrzelił karnego i prawdopodobnie tym samym mógł sobie zmarnować szansę na wicemistrza. Coś pięknego. Ostatni mecz w sezonie zagramy z Bournemouth. Jeżeli wygramy, trzecie miejsce mamy pewne. Dlatego postanowiłem stawić tym razem kolejny silny skład i moim zdaniem jeszcze silniejszy niż miało to miejsce z Evertonem. W bramce Vicente Guaita, w obronie do prawej Wan Bissaka, Tomkins, Sako oraz Van Aanholt. W środku pola, jak zwykle, kapitan Luka Milivojević oraz Jairo Riedewald za bramkę przeciwko Evertonowi. Na skrzydłach Robben oraz Wilfried Zaha. Ofensywnym pomocnikiem został Max Meyer. A na napadzie tym razem zagra Michail Antonio. Jeżeli to nie wyjdzie, Zaha na napad, Townsend na skrzydło, albo Antonio. Zobaczymy, jak to będzie. Musimy to zrobić. Ponownie witam na Selhurst Park. Tym razem nie mamy pięknej nocy, a deszczowe popołudnie. Ostatnia kolejka Premier League. My czy Bournemouth? Oto jest najważniejsze pytanie. Jeżeli wygramy, przypominam, mamy na pewno trzecie miejsce. Jeżeli przegramy, będą znacznie większe problemy, a nie akceptuję żadnej porażki. No jak obserwuję, to możemy nawet spaść na piąte miejsce, ale poniżej niego już nie będziemy. Walka o P2 nadal trwa. Tym razem Wilfried Zaha na boisku. Od pierwszej minuty. Strzał na tę właśnie stopę, a teraz faulowany Wilf Zaha i to jest rzut wolny. Taki zwykły, bez dodatkowego dreszczyku emocji. Uwaga! Max Meyer! No i gdyby to przelobowała Begovicia, bylibyśmy w niebowzięci, a tak to nie jesteśmy. On musi walczyć. Stanislas King! Słupek nas uratował! No, ostatnio się dzieją rzeczy niemożliwe. Co tu się dzieje? Wcześniej Ocampos, od bramki Ocamposa uratowała nas poprzeczka, teraz słupek w wykonaniu Kinga, teraz Max Meyer stracił piłkę, więc chociaż z drugiej strony odzyskał ją Jairo Riedewald. I tam nie było faulu zdaniem arbitra i to jest moim zdaniem dziwna decyzja. Uwaga, Milivojević, Wilf Zaha, Wilf Zaha, bardzo dobrze. Wilf Zaha uderzył, ale nasze nieszczęście tylko Begović to wyłapuje. Milivojević, Max Meyer, Robben. Robben do Maxa Meyera, który wdarł się w pole karne. Max Meyer! Jakby to weszło. Znów Meyer. Meyer z Riedewaldem. Lawrence do Townsenda, Townsend.
Uwaga, Townsend, dobra kiwka. Jeszcze jedna. Uwaga! To musiało już wpaść. To już było dobre podanie. 87 minuta, jeszcze nie koniec tej akcji. Serman. Nie, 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 nie. Jest Guaita, pięknie obronił. Przynajmniej jeden punkt jest nasz. Przynajmniej jeden punkt, o ile wybijemy ten rzut rożny. O ile wyczyścimy tą piłkę. Jest Guaita. Jest 3D. I Ływ Zaha. Ostatnie 2 minuty, ale to o dziwo Bournemouth nas naciska i teraz za chwilę dowiemy się. Już bardziej mi pasuje zwycięstwo Tottenhamu. Dobrze Guaita wyczyścił. I koniec niestety meczu. Sędzia nie pozwolił nam dokończyć tej akcji, ale 0-0. Kibice się cieszą. A to może... Czekajcie. Zremisowaliśmy. Jaka jest sytuacja w tabeli? Leicester wygrał z Chelsea. A Tottenham zremisował z Evertonem. Mamy trzecią pozycję na koniec. Stało się coś pięknego. Jeszcze tylko muszę to potwierdzić. Czy mimo remisu ułożyło się chyba dla nas najlepiej. Nie obchodzi mnie Carabao Cup, który swoją drogą Manchester City wygrał. Tak jest! Trzecia pozycja, wicemistrzostwo. No bo ja wiem, czy mielibyśmy na nie szansę, tak widzę to nie, ale jest przynajmniej trzecie miejsce. Piękna historia. Powtórzyliśmy wydarzenia z roku 1990, kiedy Crystal Palace zajął swoje najwyższe w historii trzecie miejsce. Ale z tego co czytałem, w Lidze Mistrzów oni nie grali. A co to oznacza? To będzie pierwszy przypadek w historii. Drugi sezon, o ile się pojawi w ciągu tych wakacji, to ja zamierzam go skrócić, będę symulował najmniej ważne spotkania. A przynajmniej nie będą z nich obszerne skróty. Niestety Arjen Robben po sezonie odchodzi z zespołu. Prawdopodobnie również Vicente Guaita, ale cała reszta ma realne szanse zostać. Odejdzie oczywiście Jordan Ayew, gdyż on jest na wypożyczeniu. Nie wiem co zresztą, pomyślimy, zobaczymy, ale sezon jest naprawdę fantastycznie zakończony. W następnym odcinku podsumowanie, przegląd statystyk, no i ogólnie zobaczymy sobie, jak wyglądał cały nasz piękny rok. No powiem wam, że zaczynaliśmy tragicznie, jako drużyna najmniej bramkostrzelna, ale skończyliśmy jako trzecia ekipa w całej tabeli. I co? I to jest po prostu coś najpiękniejszego. Co z tego, że przegraliśmy dwa razy derby z Brighton? Co z tego, że było kilka innych wpadek, ale najważniejsze zostało osiągnięte. Mamy trzecie miejsce. Mamy brąz. Mamy brąz. Arjen Robben, 7 bramek w 31 spotkaniach, Betek 8 w 26. To był nasz najlepszy strzelcy w sezonie.
Tymczasem ja dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że cały sezon przypadł wam do gustu. Jak i ta dramatyczna końcówka sezonu. Dziękuję za oglądanie jeszcze raz. Chociaż z drugiej strony mamy jeszcze finał. Ja się podekscytowałem całym zakończeniem sezonu, to trzeba finał jeszcze dograć. O rany, no to jeszcze lepszym stylu skończymy ten sezon. Dziękuję bardzo. Gramy! Zanim przejdziemy do tematu finału FA Cup z Chelsea, chciałem ogłosić drużynę sezonu. W tym sezonie trafiają do nas 3 karty Team of the Season w pierwszym składzie. Jak możecie zauważyć, są to Wan-Bissaka, Milivojevic oraz Wilf Zaha. Ja od siebie jeszcze dodam Arjena Robbena na ławkę oraz Christiana Benteke. Wiesz, chłopaki, mimo na przykład taki Benteke, mimo że nie grał za dużo, to robił fantastyczną robotę. 5 toców z naszej drużyny. To jest coś pięknego. Fantastycznie się dla nas ułożyło. No. Jestem na szybkim nagraniu z treningu. Conor Green oraz Ethan Morris. Dzięki fajnie, że wzrosła wam ocena ogólna. Niestety okazało się również, że Martin Kelly odchodzi z naszego klubu. Bierze go VfB Stuttgart do siebie, czyli klub z Bundesligi. Na zasadzie pół biedy. Jeżeli chodzi o ostatnią konferencję prasową, to oczywiście motywujemy swoich zawodników. Niech to podziała, zobaczymy. A jeżeli chodzi o raport skauta, no to tu mam jednego już pewniaczka. No i jeszcze jednego. Tyle, jeżeli chodzi o raport skauta. Za chwilę przejdziemy do składu mecz z Chelsea. Miałem kończyć odcinek, ale zauważyłem, że w FA Cup mamy jeszcze do rozegrania, więc zrobimy to. Wystawiłem tu najlepszy skład, jaki tylko się dał. Najlepszych zawodników przez cały sezon ogólnie, plus na ławce również dałem tych, których osobiście doceniam za wkład dla ekipy w ten sezon. Ale czytajmy pierwszy skład. W bramce Vicente Guaita, w obronie od prawej Wan-Bissaka, Keane, Sakho oraz Van Aanholt. W środku pola Milivojevic z Kouyaté, przed nimi Max Meyer. Na lewej stronie Wilf Zaha, na prawej Arjen Robben, no i z przodu nie mogło zabraknąć naszego najlepszego strzelca w tym sezonie, Christiana Benteke. Lećmy to zrobić. Witam więc Państwa na Wembley, wszystkich zebranych tutaj. Najważniejszy prawdopodobnie mecz w sezonie, przebijający wszystkie wielkie hity Premier League. Crystal Palace jeszcze bez pucharu za wygranie całego Pucharu Anglii. Bez trofeum. W całej swojej historii teraz pierwszy raz może to się wydarzyć. Spotkanie będzie ciężkie. Gramy z Chelsea.
Z Chelsea, drużyną nieustępliwą, posiadającą Hazarda, Azpilicuetę, Kepę czy N'Golo Kante, którego w tym spotkaniu prawdopodobnie no musimy na niego najbardziej uważać. Sędzia wprowadza wszystkich na spotkanie. Właśnie to jest ten zawodnik, który jest największą gwiazdą tego całego zespołu The Blues, Eden Hazard. Trzeba go podwójnie kryć i to jest twoja robota, panie Wan-Bissaka. Gotowe do startu. W bramce, jak mówiłem, Guaita, potem Wan-Bissaka, Keane, Sako, Van Aanholt, Milivojevic, Kouyaté, Robben, Meyer, Zaha oraz Benteke. Takie oto ustawienie w formacji 4-2-3-1 w wariancie wąskim. Jest to nasza taktyka na to spotkanie. Przede wszystkim musimy nastawić się na atak, bo inaczej będą problemy. Max Meyer dzisiaj kreator całej gry, Wilfried Zaha. Jego zadaniem są wrzutki na Christiana Benteke, ewentualnie indywidualna akcja. Zobaczmy skład Chelsea. Kepa w bramce, w obronie Azpilicueta, Rüdiger, Luiz oraz Emerson. W środku pola Kovacic, Kante oraz Jorginho. Na skrzydłach Hazard oraz Willian, a z przodu Rodrigo Moreno z Walencji, ściągnięty przez Chelsea. Czekają nas derby Londynu. Tak naprawdę to są wielkie derby. Wielki finał. Christian Benteke zaczyna od środka i zaczynamy starcie. Podaniem do Maxa Meyera, który niestety już traci piłkę, to zdecydowanie zbyt szybko, ale dla ekipy The Blues David Luiz blisko. Ale panie Milivojevic, za dużo pan tracisz. Bardzo dobrze Arjen Robben. Benteke. Wilf Zaha. I teraz to jest świetna okazja dla Christiana Benteke. Jak on tego nie trafił? Jeszcze tylko poprawić. Strzał i będziemy w domu teraz. Christian Benteke mocno uderzył, ale Kepa tym razem na posterunku. Jeszcze się nie zapisze na kartach historii. Chociaż z drugiej strony teraz Benteke uderzył! Znów ponad bramką. Nasz najlepszy strzelec tego sezonu. Kovacic, Rodrigo Moreno, Kovacic, Moreno, to będzie niebezpieczne, bo teraz Eden Hazard uderzył. Druga groźna okazja ze strony Chelsea, ale Berg na szczęście ponad poprzeczką. Jeszcze raz Willian, Aspili, Queta. Teraz Wan-Bissaka wygrywa tą wrzutkę. Hazard! Co to było? Panie Michael Keane, do ciebie mam teraz pretensje. Do spóły z Wan-Bissaką, który wysłał tą piłkę w pole karne. 0-1 dla Chelsea i na ten moment przegrywamy, ale... Zobaczmy, coś ty zrobił, Wan-Bissaka. Nie, nie, ty po prostu zdenerwowałeś mnie teraz i się cieszysz, że na ławce chyba nie mam obrońców. No mam szlapa, ale...
Nie, tak to nie może wyglądać. Uwaga teraz, Arjen Robben. Robben teraz do Christiana Benteke. Milivojević! To jest 1-1, to jest bramka! Jest wyrównanie, co za wyjście Serba! Za linię obrony i co się kończy bramką? Mamy wyrównanie, to jeszcze nie koniec. Nie poddajemy się, to jest walka! O! Puchar Anglii nadal trwa! Fantastyczne podanie Christiana Benteke. A Milivojević musiał to strzelić, wreszcie to się musiało stać. No chyba z 5 razy sztuka. Jest Serb z bramką, coś pięknego. Meyer, Meyer. Piękna akcja teraz. Robben, Robben, musisz to uderzyć. To nie był strzał zablokowany. Benteke schodzi z boiska oficjalnie. Mnie nie powiedział, że to nie była nawet dobra próba. Rodrigo wyskakuje do główki, ale na szczęście strzał niecelny. Luka Milivojević nie schodzi z boiska. Potrzebny nam jest kapitan. Kouyaté i teraz na lewą stronę wyszedł Wilf. Wilf Zaha. 5 metrów, to było bardzo blisko. I co to jest? Spalony. Jak? Jak Antonio tu miał spalonego? Uwaga, Eden Hazard, ale dobrze tutaj na szczęście broni Mamadou Sakho. Dobrze blokuje ten strzał. Jeszcze Kante. Jezus Maria, Pedro tuż obok bramki. Rodrigo Moreno schodzi z boiska. Dobrze również wybił Wilf Zaha. Meyer do Michaela Antonio. Antonio, świetny zwód. Michał z 20 metrów, ależ to byłby gol. Ależ to byłby z niego bohater, gdyby nie poprzeczka. Wilf Zaha. Michał Antonio, jeszcze raz! I tym razem znów nieskutecznie! Nie wiem, z 4 razy większa. Nie! Jest Guaita, boczna siatka! Jeszcze! Odbitą piłkę poza boiskiem, więc zacznijmy od bramki. Koniec, panie sędzio, dogrywka. Uwaga, Max Meyer! Tu nie ma spalonego! Max Meyer! Świetne wyjście na skrzydło. Uwaga, Wilf Zaha, gdybyś to uderzył z woleja, może by wpadła bramka, jednakże to jest tylko główka i to jest druga część dogrywki. Są pomniejsze trofea w gablocie, ale nie o to mi chodzi. Eden Hazard! Słupek nas uratował! Ale najgorsze jest co? Chelsea w natarciu! Kante! A jak uderzy, to będzie problem, Jezu! Minuta do końca. To jest ostatnia akcja, więc się pospieszmy. Antonio! Milivojević! To on może być bohaterem, jednakże jest jeszcze rzut rożny, jeszcze rzut rożny, jeszcze rzut rożny! Luka! Dobrze! Jeszcze jedna akcja. Antonio! I będą rzuty karne.
Ba. Że nie. Szlap. Jednakże wybija to sędzia. Koniec, koniec sędzia, koniec. Karne. No nie wiecie, jakie się stresuję. 13 do 13, ależ to było wyrównane starcie. Luka będzie podchodził pierwszy. Potem Ływ Zaha. Antonio, Szlap i za decydującego bierze się Andros Townsend. Bo ja tak. Lecimy z tym. Uwaga! Pięknie Luka Milivojević, jest już 1-0, ale teraz musimy obronić jedenastkę w wykonaniu Edena Hazarda. Guaita, możesz. Możesz to zrobić. Niestety strzelał na 1-1. Dobry strzał w krótki róg. Wolny róg. Uwaga, Ływ Zaha. Pięknie, jest 2-1 na razie. Bo po prostu nic się nie odzywam. Uwaga! Pięknie jest wyczuta intencja Williana Jose i to jest 1-1. Niestety tym razem Kepa również obronił. 2-1 wciąż dla nas, ale będzie lepiej jak Luis przestrzeli tę jedenastkę. Niestety podcinka i jest remis. Uwaga! Przestrzelił, nie! Musimy to wyczuć. Pięknie, Vicente! Trzymamy to. Andros Townsend środek. I to jest decydująca jedenastka teraz. To jest decydująca jedenastka. 3-2. Pedro będzie podchodził. I Pedro niestety wykorzystuje 3-3. Wan-Bissaka. Przede wszystkim strzelasz. I niestety możemy przegrać ten konkurs. Kovacic. I strzelił. Niestety przegrywamy. Pokazaliśmy walkę, ale gdyby nie przestrzelony karny Szlapa. Niestety przegraliśmy. Po rzutach karnych. Mieliśmy więcej naprawdę dobrych sytuacji. Nie, ja po prostu nie mogę się z tym pogodzić. Chelsea. Dobra, pominąłem animację dawania im trofeum. Mogliśmy to zrobić. To była jedna z tych sytuacji, którą chcę wam pokazać. No na przykład ta. Tę świetną okazję miał Michał Antonio, żeby to skończyć. Nie, ja nie godzę się na to. Po prostu się na to nie godzę. Co by się nie działo, i tak to był jeden z najlepszych sezonów w historii Palace. I tego nie można oszukać. Co prawda Chelsea wygrała po rzutach karnych.
Ale my pokazaliśmy charakter. Cały ten sezon po prostu znaję to najlepszy w historii Orłów. Inaczej tego nazwać nie mogę. Mam nadzieję, że teraz już ostatecznie się z wami żegnam. Mam nadzieję, że trzymaliście za nas kciuki do samego końca. Trzecie miejsce w tabeli oraz finał FA Cup. No jest trochę niedosytu. Mogło być jeszcze więcej. Ale niestety nie będzie. Co ja mogę powiedzieć? Jak ta drużyna, która miała bić się kolejny sezon w środku tabeli. Gdzieś, gdzie teraz jest zespół na Fulham czy Leicester. Tam mieliśmy kończyć ten sezon. Ja sam obstawiałem ledwie 9., 10. miejsce. I to przy dobrych porywach. Ale skończyliśmy chyba najlepszym możliwym, ale chyba skończyliśmy w jednym z najlepszych możliwych stylów. Ogólnie ten sezon jest przecudowny. W drugim sezonie dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że cały sezon przypadł wam do gustu. Zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. Przy okazji w następnym odcinku podsumowanie całego sezonu. Przejrzymy wszystkie statystyki. Tak w skrócie, żeby to zajęło mniej niż 10 minut. Dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się spodobało i do zobaczenia w następnych materiałach. Cześć!